Hej, moi mili, witam was bardzo serdecznie z tej strony, jak zwykle, jak zawsze Adamek i witam was w kolejnym odcinku z Europki Universalis 4. Moi mili, co wam ostatnio obiecywałem? Znaczy obiecywałem, mówiłem o wojnie z Tunisem. Tutaj na mapie Europy niezbyt wiele tu się podziało, także nie będziemy tu wnikać. Jedynie tutaj wam coś pokażę bardzo ciekawego, <laughs> bo pojawiła się z powrotem Bułgaria. Buntownicy opanowali dużo fortów ottomańskich i no Ottomani tutaj mają mały kłopot, co mnie bardzo cieszy, bo Ottomani to jednak cholernie silne państwo i wszelakie ich niepowodzenie to bardzo mnie to cieszy. Ale słuchajcie, mamy rok 1516, no i w przyszłym roku kończy nam się Unia Personalna z Aragonem i Nepalem. Także jeszcze szybko chcę jej wykorzystać do wojny z Tunisem, aby mi tutaj pomogli i później co zobaczymy? Integracja? Nie wiem, nad tym się jeszcze muszę zastanowić, czy to zrobimy, czy to nie zrobimy. No ale to będziemy nad tym myśleć jeszcze kiedy indziej. Jak to wygląda sprawa z buntami opanowane? Tutaj sunnicy chcą wyskoczyć, ale szczerze mówiąc oni mogą naskoczyć. Skorowałem wszystko, minus 4 do unrestu, co jest piękną, piękną sprawą. Teraz już każę tutaj moim wojskom przejść, podejść bliżej do Oranu. Tutaj jak widać mam już 3 pełne staki i połowę <coughs> czwartego. Także tego wojska się już cholernie dużo nazbierało. Dobrze, no to możemy puścić może na trójeczkę. December, dobra, już musimy rozpoczynać, bo będzie klops. I nam nie pomogą. Nie wiem, czy poczekać na ich wybuchnięcie. Kurczę, no muszę to rozpoczynać, bo później jak mi nie pomogą, to będzie kiepsko. Dobrze, mamy włączone pieniądze dla nich. Mamy do armii włączone. Popatrzmy, jak to jeszcze wszystko wygląda. Forty, które... Może ten fort. Może ten fort. W razie czego nie chcą powłączane, jak coś to jeszcze fes później sobie mogę włączyć. Więc zatrzymało rozgrywkę po to, żeby uważać. January, februar, marcy. Mam 2 miesiące w sumie, żeby rozpocząć walkę z nimi. Także nie czekam, tylko się bijemy. No, 21 tysięcy wojsk już ma Aragon, także jest to dosyć sporo. Zdążycie wy przejść? Zdążycie jeszcze, dobrze. Będziemy mieli wszystko. Lider gdzie jest?
Nie ma lidera? To jednego sobie musimy sprawdzić. 2, 3, 1. Lepsze to niż nic. Dobra. Okej, wypowiadamy tę wojnę, bo za chwilę nam wyskoczy koniec Unii Personalnej. Jak wyglądamy? Hajs do przodu, mimo włączonego fortu, co jest w ogóle piękną sprawą. Prestiżu nam troszeczkę spadło, ale to nie szkodzi. Tak jesteśmy bardzo dobrze tutaj. Możemy sunnitów nawrócić, ponieważ tam dostaliśmy dużo fajnych eventów i no, nie powiem, nie powiem. Nie wiem, czy włączyć to. Missionarius plus 5 plus 5 za 500 złota. Jeszcze sprawdźmy raz, ile Tunis ma wojska. 14 tysięcy to myślę, że tego nie musimy. <laughs> A wy macie tu buntowników. Także życzę wam powodzenia. Dobrze, przejdźcie tylko tutaj. Podchodźcie tam, gdzie macie. I dobra, rozpoczynamy, bo Unia nam się kończy i jeszcze chcę z wami... A nie, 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 nie z wami przecież. Ja chcę Maroku wypowiedzieć wojnę i dzięki temu zabrać wam jakieś ziemię dyplomatycznie. Tak, i Tunis się do nich przyłączy. To jest w sumie sprawą w porządku. A o co się będziemy bić? Tu, bo macie fort. Mhm. Dobrze, mój kochany przyjacielu. <clears throat> Wojna Tunis tutaj. Okej. Wszystko mam powłączane na pewno? Jeszcze raz warto sprawdzić. Chyba tak, dobra. No to lecimy. Wchodzimy jak do siebie do domu. <laughs> Oni jeszcze muszę buntowników od nich pobić. Ale te prowincje chcę poprzejmować, a nie na nie się patrzeć. Czekam, aż się przełączy tutaj właśnie. Tutaj. I teraz tak. Jedyneczka tu, jedyneczka tu. Ten stack pójdziesz sobie tu. Dobra, podchodzimy. Oni mają dalej forty, także na razie ja się tutaj absolutnie nie przejmuję. Ja nie mam czym. Pobijemy tych od nich buntowników. Uj, ale... A, portugalscy, ale mój jest w domu. Nie, ty nie uciekaj, ok? Dobra. Trzeba uważać. Dobrze, tu wygraliśmy wojnę z tymi Chińczykoma. No dobra, opanujmy sobie ten fort. I na razie czekamy tutaj. Aragon, Nepal się do nas przełączy i Portugalia naturalnie. Jak widać, przewaga jest miażdżąca. Co będę mówił na to złe, jak źle nie jest. Aha, ty tutaj poszedłeś, to idź tu. Jeszcze wiesz, co ci powiem, zrób tak. Cyk. Ty idź tutaj. Okej, to na razie starczy.
Jeszcze możesz... A nie, już nie. Oj, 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 oj. Czekaj, jak to będę 14. To ty tu będziesz... Oj, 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 czekajcie, czekajcie. Tak. Detach. Pomóż tutaj zbić ich na śmierć. 22. Nasze wojska będą tu przedtem, także pięknie, tylko czy zdąży mi ich zabić, czy nie? Zdążył, dobra. Dobra, nie mogę się wrócić, no to idziemy załatwić ich na śmierć. A jak tutaj to wygląda sprawa? Fort, ok, opanowujemy. Dobrze. Ta 15 dojdzie, to w sumie chyba się nie ma co martwić, nie? Oj, rewolta mi uskoczyła. Hu, hu, hu. Nie powiem, że to jest dobry moment. Ale sobie też z tym damy radę. Mhm. Teraz tak, podejdź tutaj. Podejdź wyżej. Za może tutaj, okej. Piętnasteczko. Piętnasteczko, ty moja. Podejdź do tego fortu. Szósteczka. Podejdź do tego fortu. A ta szóstka niech jest jedna tu, detach i tutaj, ok. Mhm. Detach, idź sobie dalej. Buntowników pobijemy szybciutko. Ta 15 powinna sobie poradzić. Może tam później jakieś pomocy im wyślemy. No ale jak tam chcą. No i nawet ta trójka powinna ich tutaj załatwić. Chyba nie? Tak. Dobrze, dwunasteczko, podejdź tutaj, zbieraj ten fort. Dobrze, bierzmy tę prowincję tu. Idziemy dalej. Tak, tutaj dokładnie. Mhm. Ostrożnie. Oj, są z liderem. Ale jak moja 15 tu przyjdzie, to już po was zostanie tyle co <laughs> nic. Także okej. Dobra, idź 15 tutaj. Ty podejdź sobie tu. Ty podejdź sobie tutaj. Tu. I tu możesz podejść też tutaj, bo musimy panować fort. Mhm. Dobrze, startujemy. Patrzmy, jak to wygląda na mapce. Ślicznie. Nie powiem, że nie jak tak. Tu mi się przydała jakaś pomoc, no ale dobra. Daję sobie chyba chłopaki radę. Tu jest fort numer pierwszego. Dobra, tam. Będziemy srać po krzakach. Bez przesady.
Bierzemy tutaj ten fort. Tak. A jeszcze moi tutaj pobili od nich, okej. Mają trochę sporo tej nawet floty, ale <laughs> Aragon ma cholernie dużo tej floty. Także aż szkoda ich po prostu tracić. Podejdź się tu koniki. Tak. Ty jeden podejdź tutaj, wiesz, bo widzę, że tutaj się robi troszeczkę nieciekawie. Zabieramy jeden fort oblężony, drugi też oblegujemy. Oblężamy, powinien właściwie powiedzieć. Także super. Jakieś tam denne wojska tworzycie, ale szczerze mówiąc mnie to kompletnie nie obchodzi, bo te wasze wojska to sobie możecie gdzieś wsadzić. Czwóreczko, gdzie ty możesz się ruszyć właściwie? Nie za bardzo. Wiesz co ci powiem, stój tu na razie. A nie, bo tu jest... Ty musisz pomóc tutaj, bo tu mamy działa. To idziesz tutaj. Oni będą tworzyć te takie malutkie swoje oddziały. Działy? Tak. Ale ja tam nie pozwolę im na to. Abym tutaj ruszali, ale opanuję te dwa forty, to już właściwie po zabawie. Definitywnie. <laughs> Patrzcie, ile tutaj nazbierali tej floty. 37, 16 i 7. Wow. Naprawdę wow. Jak tutaj idzie ci tu? Inf jest tu panowane, fort prawie mamy. Także super. Oj, tutaj zbieracie jakieś wojska. Tak. Guar, dobra. Chcesz sobie to odbić, ale wiesz co ci powiem? Odbijaj sobie. Bo mnie i tak interesuje ten fort. A później to ja sobie, wiesz... Ale tu macie... Nie, jedyneczka jest dobrze. Myślałem, że to czwóreczka. Już trochę się przestraszyłem. Trochę potrwa to. Niestety muszę pauzować, żeby czasem... Na wojnie nie ma co się spieszyć. Spokojnie, lepiej troszeczkę dłużej poczekać i dobrze to opanować, niż mieć tu jakiekolwiek kłopoty. Widzisz to, ja tu będę trzeciego, ty tu będziesz 18, no dobra. A tu? Jest 29, to będziesz szóstego. No dobrze. Też może być w sumie. Idziesz ich tu pobić, dobra. Okej.
Tak, ładnie, złączmy się. Tu. 19, 17, dobrze. Ale to wam właściwie na nic. Moi mili. Dobrze. Okej, bierzemy to. Fort 0. O, jeden już jest zapanowany. Także weź tu tylko jedyneczko podejdź tu, ty 15 sobie podejdź tu. Opanujemy tą prowincję. Pobijemy tylko tutaj te takie resztki, żeby gdzieś nam się tutaj nie pałętoszyło czasem. Tutaj mamy opanowane? A mamy, dobrze, no to może niech tam zostanie. Nie zostaną te wojska. Fajnie, że jak mamy z nimi Unię i oni mi przejmują te prowincje, to one jednak są moje. Tu idziesz drugiego. Kurczę, spóźnię się trochę. Aj, dobrze. No dobrze, no cóż. To weź idź to opanować. Tutaj już idź sobie opanowywać. A tu jeszcze macie jeden fort. No dobra. Mhm. Dobra, idź dalej. Manpower nam się skończył, ale to tam nie ma co się przejmować. Kolejna wojenka wygrana. A ty idź tutaj dalej. Albo wiesz co, nie, inaczej. Ty idź tutaj sobie. A ty idź tutaj, pójdziesz po fort kolejny. Jak ogólnie wojna wygląda? Maroko już nie chce walczyć. Tunis za bardzo też nie. Ale my będziemy z nimi walczyć tak długo, aż walczymy sobie tutaj jakieś ziemie konkretne. To też podejdź może tutaj tylko. Pomóc opanować to. Dokładnie. Mhm. I 14 pójdzie sobie teraz do fortu. Dokładnie. To sobie tu dasz radę chyba, nie? O, masz armaty. Także powinno to dosyć szybko pójść. Jedyneczko idź sobie tutaj. Planujesz tam dwie prowincje. O Jezu, nie widzę teraz. Blokuje mi. Tak. Idź tutaj. Kontroluję prowincję. Piękna wiadomość. A tutaj macie jakiś pyru pyru? Mogę tu wejść i was zniszczyć? A mogę. Okej, fajnie. Podoba mi się to.
Idź tutaj, 15 tysięcy floty. Szkoda, że tej floty nie można przejmować, bo to było naprawdę, kurczę, miazga, miazga, miazga. Ich pobił po prostu tak, żeby nie wiedzieli gdzie i jak się nazywają. Już prawie 90%, ale to jeszcze troszeczkę ich tutaj pociągniemy. Bunty nam nie wyskakują. Możemy wyłączyć te forty, wiecie, bo to szkoda pieniędzy. Mhm. Dobrze. Tak na razie idzie nam bardzo dobrze, bym rzekł. Trzynastka tutaj. Ile was tu w sumie jest tych wojsk? Uju, dużo. Czekajcie. Nacjonalny UNRS plus 1 przez 10 lat. A, nie. La Mancha. La. No, tutaj. O kurczę, tak trochę wiesz, wyskoczyłeś mi kompletnie z dupy. Dobra. Poczekamy z tym. Niech te moje wojska tam przejdą. Nie oddam mi tego, nie ma szans. UNRS plus 1 może być, niech tam sobie jest troszeczkę. Dobra, kwestia tylko przejęcia tutaj tych ziem. Może ci tutaj pomóc. Może to też idź im pomóc, czy coś. Coś zrób. Prestiż. Bijemy ich wszystkich na kompletną śmierć. I trzeba było ci tego sojuszu? Trzeba ci było? Nie trzeba ci było. Jakbyś Tuńczyku nie miał tego sojuszu, to bym się zastanawiał nad wojną, bo jakby Ottomani ci pomogli, no to no nie, nie za bardzo. To nie za bardzo byłbym chętny na taką wojnę. No a tak powiem ci szczerze, że bardzo jesteś moim łakomym kąskiem. Dobrze, mamy wszystko panowane? Teraz tak, jedenastko, cofnij się stąd, bo tutaj giną moje wojska. Ta trójeczka niech sobie na razie zostanie. Trzynastka, przejdź sobie tu. I trójeczka tutaj zostanie, dobrze. Niech te wojska tutaj się porozchodzą. Ty przejdź tutaj, a ty już idź po prostu do La Manche. Ok. Damy tobie tutaj lidera, aby ci było troszeczkę, ale może łatwiej z tymi buntownikami. Tak. Cyk. Idź tutaj też dobrze. I tutaj dojdziecie. Tu mam wszystko panowane, także super.
Mhm. Uniki, tu mam jeden swój drugi, dobra, okej, pasi. Trochę tam wojska żeśmy potracili po drodze, ale to tam jest naprawdę niewiele. Jeszcze tutaj tylko poczekajmy na tych buntowników, którzy już mi wyskoczyli. Wolę, aby poczekali, a ta siódemka tutaj dojdzie, to powinno spokojnie panować. No, ten stak wojska tutaj trochę się napracował, bo musiał nie dość, że z buntowników zbić moich dwa razy, to jeszcze od przeciwników. No, już chcesz kończyć wojnę, ale to spokojnie, zaraz. Wygraliśmy, także tylko tego się spodziewałem. Fajnie. Tutaj fajnie to wojska walczą. Dobrze, popatrzmy. Dejeret, ty co by mi oddał? A, bo ty nie masz w ogóle nic do gadania, zapomniałem. Bo jesteś wasalem Tunisu. Ale Tunis, słuchaj. Kolego, ja mam tutaj trochę korów. Aha, nie mam, przepraszam, nie mam korów tutaj. Właśnie tu jest trochę gówniana sprawa, bo zapomniałem, że jakby... Zapomniałem, ale tutaj te prowincje kosztują niewiele, wiesz? Dlatego ja je chcę. O kurczę, jednak wiele. Dużo kosztują. O, te tutaj dziewiątki. To. To. I to. Uj, wziąłem coś z najwyższej półki. A może tak i tak. Żeby ten twój cholerny kraj na pół przeciąć i wtedy ja mam spore pole do manewru. Tak, tak by wziął. Czy może coś tu jeszcze malutkiego? Jakaś dziewiątka. Ale słuchaj, pieniądze musisz mi dać. No. Ile mi to będzie kosztować? Trochę dużo, ale jak już o nich ten kraj tutaj na pół przedzielimy, to oni dopiero nam nic nie zrobią. Bierzemy teraz od nich jak najwięcej. To możliwe. Tak, myślę, że to zakończymy. Tutaj prowincja to, ale fortu żadnego nie bierzemy im, tak? Fort jest za drogi. Dobra, tak zrobimy. Ale wiesz, co jeszcze bym chciał, żebyś skończył swój sojusz z Otomanami. I tutaj bez żadnego rozmawiania. Mogę oddać ci prowincję nawet. Tą. Która jest lepsza? Ta czy ta? Jeszcze weźmy tą. Sojusz z Otomanami. Tak, to będzie po tobie. Moim wasalem to chyba nie chcesz za śmierć zostać, co? No nie. <laughs> Nie chcesz, dobrze.
Okej, a to nie chcesz, no to sobie zostaw, okej. Ale tą ziemię nie chcesz mi też dać? Dobra, no to w takim razie tak bym zakończył. Przecinamy ich w pół, oni kończą swój sojusz z Ottomanami i dzięki temu ja mam tutaj spore pole do manewru. Złota mi dają. Dobrze. Tunis, tak bym z wami zakończył wojnę. A jeszcze teraz podejdźmy do Maroko, dzięki któremu udało mi się tak bardzo dużo zyskać na tej wojnie. Także muszę im podziękować z całego serca. To tutaj są za wojska 2, 2. Aha. To są wojska z tego tutaj Pimentu, a wy przejdźcie na razie. Może tutaj jeden niech przejdzie. A ty trzynastko przejdź sobie tutaj do Fes. Tak. Jeszcze musimy zakończyć tą wojnę z Maroko. Tak, dokładnie. Pauzujemy grę, żeby w razie czego coś tutaj się złego nie stało. Pieniążki tam daj ile masz. O, dużo nawet masz pieniążków, wiesz? No i ciebie już nie ma na mapie świata. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pięknie. Pięknie rośniemy, nie? Prawdaż? Prawdaż. Tunis został podzielony na dwie części, właściwie trzy. Ale to jest ich wasal, więc oni sobie po nim chodzą, jakkolwiek to brzmi. Okej. Dobrze, mamy 1,5 tysiaka złota, co jest wow. I mamy tutaj dużo administracyjnych punktów, co mnie cieszy, ponieważ już możemy od razu wszystko tutaj korować. Ale już nie jestem w wojnie. Droga gro. Czemu Marek Sanszyn? Przecież ja skończył wojnę już, halo, gro. No dobrze. Ale będą teraz bunty skakać. Oj, będą. Będą. Dobra, dobrze, okej. Czemu tam jeszcze mużyczkę z wojny, jak nie jestem w wojnie? Teraz zróbmy wszelakie claimy na Tunis i po prostu ich zjadamy. To tyle idzie. Mam nadzieję tylko, że mamuluki tutaj nie zrobią jakiegoś mądrego ruchu. Nie będą tutaj jadły sobie tych prowincji Tunisu. O, ale powoli zaczynamy tworzyć już jakiś konkretny kraj. Aha, właśnie, bo nie zakończyło nam się to jeszcze. Właśnie, co z tą integracją tutaj?
Ja to jeszcze muszę przemyśleć, wiecie? Bo nie jestem pewny co do tej integracji, jak to będzie wszystko wyglądało. A co wy tu macie? Katolickich buntowników? Wow, pierwszy raz w życiu coś takiego widzę. O! Pierwszy raz widzę, żeby tutaj katolicy się zbuntowali. No to nieźle, musiał ich król tam Anglii wkurzyć. Portugalią. Co ty ode mnie chcesz? Ja zostań moim wasalem, bo co na razie? Zaanektować was, ale tu muszę mieć opinię. Musicie mieć opinię o mnie bardzo wysoko. Mamluki na razie. Wy nawet byście wzięli ze mną sojusz. Ale na razie nie chcę z wami sojuszu. Bo ja mam tą Unię i dopóki mam tą Unię, to ja nie chcę na razie tutaj z żadnym z was jakichkolwiek relacji tu brać. To weźmy sobie. Wiecie, nie chcę sobie tej Portugalii anektować. Po prostu nie chcę, bo nie chcę i koniec. To weź tutaj zrób claima. Mój dyplomato, tak. Dobrze, pokażmy jak tutaj, gdzie te moje wojska w ogóle są rozmieszczone. Ty jesteś tutaj. Ok, musimy to wszystko połączyć, bo mamy luczki. A wolę, żeby mi się zwracał po prostu. <laughs> Military Access, naprawdę. Po to właśnie was napudźgałem, żebyście nie mogli przechodzić przez moje prowincje. Aj, zgłupieliście do reszty. Złączę to wszystko, żeby manpower mi rósł. No i pięknie. Pokażcie, ile mi jeszcze Force Limit skoczył. Do 55. Dobra, to już będziemy mogli 4 w sumie pełne z takie wojska tutaj mieć i zaczniemy już powoli kombinować na szerszą skalę, moi mili. Patrzcie, dopóki tutaj bunty są jeszcze trochę daleko, to powiedzmy, że ja sobie zarobię na tych moich wojskach 20. I tak zostaje strasznie dużo pieniędzy. To mnie rzecz jasna bardzo cieszy. Ale moi mili, słuchajcie, bo to już... Jeszcze sobie skoro nie. Już lecę. Okej, moi mili, jak widać, troszeczkę udało nam się dzisiaj w tym odcinku urosnąć. I myślę, że dalej będziemy ten Tunis zjadać i już powoli szykujmy się do dużej, cholernie dużej, naprawdę trudnej wojny, bo mamy sąsiadów Mamluków, którzy no, z którymi nie będzie łatwo. Oj nie, chyba będziemy musieli się nawet z Otomanami skolegować, żebyśmy dali im radę. Ale to zobaczymy, bo już chciałbym też tutaj powoli w Europę wchodzić. Ten rok 500 się rozpoczął i w sumie by wypadało troszeczkę, nie? Ale dobrze, moi mili, także trzymajcie się cieplutko, milutko. Do zobaczenia w następnym odcineczku, że jest tam, nie? Pa, pa, na razie, cześć!